O co chodzi w podrywie? O emocje. Witam. Gdybym mógł ci powiedzieć, o co tak naprawdę chodzi w podrywie, w największym, największym, największym skrócie, to tak naprawdę chodzi tutaj o generowanie emocji. Widzisz, mężczyźni, można powiedzieć, wręcz są stworzeni do tego, by tworzyć, generować emocje. I widzisz, tak naprawdę kobieta zawsze podąża za emocjami. Im silniejsze emocje, tym silniejsze ma kobieta pragnienie podążania za tymi właśnie <clears throat> emocjami. I teraz zobacz, ktoś kupuje sobie motor, bierze dziewczynę na przejażdżkę, jedzie szybko, jedzie zwariowanie. Kobiecie generują się emocje, jest zachwycona. Współżycie generuje emocje. Bycie śmiesznym generuje emocje. I teraz zobacz, jak działają kobiety. Kobiety zawsze idą tam, gdzie są emocje. Kobieta zazwyczaj nie idzie tam, gdzie nie ma emocji, bo tego nie czuje. Widzisz, kobieta za bardzo nie będzie siedziała w miejscu, gdzie nic się nie dzieje, tak zwane nic, nic się nie dzieje, ale widzisz, wielu mężczyznom to tak naprawdę nie przeszkadza. Dlaczego? Bo mężczyźni sami generują emocje, mężczyźni nie potrzebują tak naprawdę tak emocji jak kobiet. Kobiety są zależne od emocji. Życie kobiet to tak naprawdę emocje. Wszystko kręci się wokół emocji. Rozumiesz? Dlatego kobiety uciekają do wielkich miast, a to dlatego, bo tam są emocje. Rozumiesz? Tam nawet wyjście na zwykłe miasto, na ulicę już generuje emocje. Ludzie sobie żyją, coś się dzieje, tam coś się stało, ten jedzie rowerem, ten tutaj sobie siedzi, ten sobie śpiewa, ten sobie gra, ten po prostu się kłóci i tak dalej. Widzisz, to wszystko dookoła żyje. Dla kobiety to są emocje. I teraz zobacz, jeśli ty nie generujesz emocji, nie potrafisz generować emocji, no to jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewny, że żadna dziewczyna nie jest tobą zainteresowana. Po prostu nic do ciebie nie czuje. Nawet na płaszczyźnie jakiejś tam koleżeńskiej jest to tak słabe, że ona nie chce z tobą w ogóle przebywać, nawet ciebie nie pamięta. Rozumiesz? Zobacz, czemu na przykład kobiety nawet w szkole uganiają się za łobuzami? No bo oni generują emocje. Rozumiesz?
On coś tam powie na lekcji, wszyscy się śmieją, on coś tam zrobi i tak dalej. I widzisz, to powoduje, że ona, rozumiesz, idzie w jego kierunku. A teraz mamy <clears throat> chłopaka, który jest cichy, spokojny, tak jakby go nie było. Dziewczyny w ogóle nie, nie są, są, nie są nawet nim zainteresowane, rozumiesz? I widzisz, zobacz, że często mężczyźni jako takie, nazwijmy to dzieciaki, często dużo bardziej jakby to operują tymi emocjami. Dziecko weźmie młotek i zacznie walić w ścianę, rozumiesz, i tak dalej. Widzisz, on już generuje emocje. Kobiety zazwyczaj są spokojniejsze. Widzisz, kobieta można, przejm- można powiedzieć, przejmuje te emocje na siebie. Jest emocjonalna, bo właśnie emocje grają u niej pierwsze skrzypce. Rozumiesz? Kobieta jest bardziej podatna. Śmieje się, płacze, denerwuje, bo widzisz, bo kobieta jest jak taka kartka papieru. I widzisz, i co chwilę jest nasączana czymś. I cała rezonuje. Rozumiesz? Odczuwa. Dlatego widzisz, mężczyźni, którzy generują emocje, to mężczyźni, za którymi podążają kobiety. Pieniądze tak, generują emocje. Jednak widzisz, samo posiadanie pieniędzy, przykładowo masz na koncie sto milionów, tak naprawdę nie wygeneruje w kobiecie żadnych emocji. Rozumiesz? Dopiero wydawanie, wydawanie pieniędzy generuje w kobiecie emocje. Widzisz to, jak jesteś ubrany. Jeśli ubiór twój generuje emocje, już masz u kobiety plusa. Jeśli twój wygląd generuje w kobiecie emocje, jesteś przystojny, ładny i tak dalej, już generuje w niej emocje. Jednak musisz pamiętać, że stan emocjonalny w kobiecie jest niestały. Jutro musisz już od nowa generować w niej emocje. I widzisz, jeśli kobieta nie otrzyma od ciebie emocji, najprawdopodobniej będzie się ich sama domagała. Może zrobić awanturę. Może zacząć po prostu ciebie denerwować, wkurzać tylko po to, żebyś wygenerował jakieś emocje. Może zacząć ciebie rozśmieszać. Zobacz, co się dzieje, gdy dziewczyna widzi, że jesteś zdenerwowany, zły, masz założone ręce, masz focha. <clears throat> Najprawdopodobniej zacznie ciebie rozśmieszać. Czyli widzisz, ona będzie chciała wywołać w tobie emocje, będzie chciała zmienić w tobie emocje. Rozumiesz? Bo cały świat kobiety opiera się na emocjach. I teraz zobacz, mamy mężczyznę, który kupuje sobie auto, robi sobie wydech i jeździ, robi hałas, głośny jest. Widzisz, <clears throat> jednym się to może nie podobać, <clears throat> ale widzisz, u kobiet generuje to emocje. To powoduje, że ona będzie go pamiętała i tak dalej, i tak dalej i będzie chciała czegoś więcej. Widzisz, ktoś, kto gra przykładowo na jakimś instrumencie, no widzisz, generuje w kobiecie emocje. To powoduje, że kobieta no po prostu chce karmić się tymi emocjami, a co za tym idzie, przebywać z tym mężczyzną. I teraz zobacz, dlaczego podryw na ulicy jest tak skuteczny, jest tak niesamowity? Bo generuje emocje. Podchodzisz do dziewczyny, dziewczyna wystraszyła się, już wygenerowałeś w niej emocje. Podchodzisz do dziewczyny, dziewczyna się śmieje, już wygenerowałeś w niej emocje. I ona zazwyczaj będzie chciała więcej. To, że wystraszyłeś kobietę, gdy do niej zagadałeś, nie jest niczym złym, bo jak widzisz, kobiety uwielbiają horrory. Tam po prostu jest strach. Więc automatycznie, gdy zagadujesz do dziewczyny gdzieś tam, podbiegasz do niej i ona się wystraszyła, no to już są to emocje. Rozumiesz? Już jest dobrze. Widzisz, cała rozmowa musi polegać na tym, że ty generujesz w kobiecie emocje. Widzisz, na spotkaniu, gdy z kobietą siedzisz i rozmawiasz, to może być za mało, by ta dziewczyna miała motywację do spotkania się z tobą kolejny raz. Ale w momencie, gdy generujesz w niej emocje, najłatwiej wygenerować naprawdę w kobiecie emocje poprzez zabieranie się za nią. Dotyk, próba pocałowania, pocałunek. To wszystko daje jej emocje. Emocje dają jej motywację do tego, by się z tobą spotykać. Rozumiesz? <clears throat> Dlatego widzisz, wszystko, co powoduje, że kobieta wybiera jakiegoś mężczyznę, to są emocje. Dlatego widzisz, często jest tak, że te najładniejsze dziewczyny wybierają tych najgorszych, często zaburzonych psychicznie i tak dalej, bo widzisz, bo oni generują w niej emocje. Widzisz, kobieta dowiaduje się o zdradzie, często są to ogromne emocje. Ogromne. Jednak często jest tak, że kobieta wręcz jeszcze nagradza tego mężczyznę, na przykład wracając do niego, dając mu kolejną szansę i tak dalej, i tak dalej.
Widzisz, jeśli kobieta zdradza mężczyznę, to też w związku, w relacji tej nie było emocji. I ona po prostu ma tak silną potrzebę, że musi po prostu doładować się. Widzisz, zupełnie inaczej wygląda to u kobiet zaburzonych, gdzie tak naprawdę e, ten układ emocjonalny jest niesamowicie rozregulowany, przez co te osoby są, e, te kobiety są dużo bardziej, jakby to powiedzieć, no, podatne, dużo bardziej, jakby to powiedzieć, więcej potrzebują tych emocji, rozumiesz? Normalna kobieta, jakby to powiedzieć, jest jak takim kubkiem, do którego nalewasz i nazwijmy to te parę godzin, paręnaście będą trzymały się, są stabilne, jednym słowem, emocjonalnie. Widzisz, kobieta zaburzona jest jak takie sito, kubek z dziurami. Wlewasz te emocje, ale za chwilę ich nie ma. Dlatego one takie rzeczy robią, bo potrzebują, rozumiesz? Widzisz, to tak jakbyś jechał samochodem, wlałeś oleju, zdrowy silnik, wlewasz raz oleju i następna zmiana za rok. Natomiast widzisz, dziurawy silnik, wlewasz, jedziesz dwadzieścia kilometrów i znowu dolej, dolej oleju, bo nie ma, gdzieś cieknie. Rozumiem. I tak samo jest właśnie z zaburzonymi kobietami. Właśnie te emocje gdzieś tam wyciekają. Przez co te kobiety, rozumiesz, chcą cały czas więcej, więcej i więcej. Dlatego widzisz, każdy, kto spotyka się z zaburzoną, nie jest w stanie jej utrzymać przy sobie, bo po prostu nie jest w stanie dostarczać jej tak potężnych zastrzyków emocji. Rozumiesz? Dlatego widzisz, wszystko tak naprawdę kręci się wokół emocji. Naprawdę. Teraz widzisz, widzisz gościa, który zagadał do dziewczyny na ulicy i ona daje mu numer. Ona mu dała ten numer pod wpływem emocji. I teraz ona nawet z nim może pójść, pogadać na ławkę, do kawiarni pod wpływem emocji. Widzisz, kobieta zabiera się w takie miejsca, które generują emocje. Zachód słońca, super widok. Widzisz, to generuje w niej emocje. Nawet widzisz, stosunek po pewnym czasie, taki nazwijmy to klasyczny, może w kobiecie już nie generować takich emocji, jakich ona potrzebuje. Dlatego kobieta często sobie robi, rozumiesz, jakieś tam romantyczne sytuacje. Często kobieta chce też w różnych miejscach i tak dalej, i tak dalej, bo to generuje w niej emocje. Rozumiesz? Dlatego widzisz, w związku tak naprawdę nie kończy się nigdy podryw. Ty tak naprawdę cały czas musisz uwodzić kobietę, albo inaczej, cały czas musisz generować w niej emocje. Rozumiesz? Jasne, później może być to łatwiejsze, bo na przykład na świat przychodzi dziecko, dziecko to jest taki kłębek emocji i kobiecie to generuje tyle emocji, że można powiedzieć, jej to wystarcza. Ty już nie musisz tak jakby to powiedzieć, generować tyle tych emocji. Ważne, żebyś za- zajął się pracą, żebyś dostarczał te zasoby, by było bezpiecznie i kobieta, jakby to powiedzieć, w pewnym sensie zwalnia cię z generowania potężnych emocji na co dzień, bo robi to dziecko, rozumiesz? Jednak to nie oznacza, że wcale już nic nie musisz robić. No nie, bo są różne typy emocji. Dlatego widzisz, jeśli podchodzisz do dziewczyny, to musisz wygenerować w niej jak największe emocje w jak najkrótszym czasie. Rozumiesz? Dlatego widzisz, gdy podrywasz dziewczyny przez internet i masz słaby profil, czyli nie generujący praktycznie żadnych emocji, to powoduje, że dziewczyna nie chce z tobą gadać i tak dalej, bo nie wygenerowałeś w niej emocji. Zobacz, wyobraź sobie, że masz super profil i nagle piszesz do pierwszej lepszej dziewczyny w internecie i ona pierwsze co? Wchodzi, sprawdza twój profil. I jeśli profil wygenerował w niej emocje, czyli wow, on ma statek, wow, super życie, mogłabym po prostu troszeczkę zakosztować tych emocji, podróże, no dobra, no to mu odpiszę, pogadam, umówię się z nim. Widzisz, bo ona już patrzy przez pryzmat emocji. Natomiast jeśli na tym profilu nic nie ma, nie ma zdjęcia i tak dalej, no to najprawdopodobniej nawet ci nie odpisze. Tak samo widzisz, czasem jest tak, że jakiś tam chłopak ma dużo koleżanek, pomimo tego, że nie jest, jakby to powiedzieć, z wyglądu pierwszego sortu, ale generuje dużo emocji i dziewczyny go lubią. To powoduje, że one mają do niego pozytywne odczucia i są w stanie przykładowo komentować mu posty, dawać mu lajki i tak dalej, i tak dalej. Po prostu, pomimo tego, że jest niewyjściowy i tak dalej, no to ma w sobie to coś, tą charyzmę. Rozumiesz? I na tym właśnie opiera się cały podryw.
Dlatego ty jako osoba musisz generować w kobiecie emocje. Zobacz, idziesz na siłownię. Twój wygląd, twoja super sylwetka już generuje w niej emocje. Rozumiesz? No generuje w niej emocje, bo wyglądasz dobrze. Widzisz, od tego się zaczyna. Ale widzisz, sam wygląd tak naprawdę nie zatrzyma przy tobie kobiety, bo jej się po prostu znudzi. Rozumiesz? Dlatego widzisz, często jest tak, że mężczyźni, którzy są tacy, nazwijmy to chaotyczni i tak dalej, i tak dalej, często kobiety za nimi idą, bo mają emocje, rozumiesz? Wyobraź sobie, że jest u ciebie dziewczyna, wstajecie rano i ty po prostu odpalasz muzykę i zaczynasz śmiesznie tańczyć i tak dalej. No, dziewczyna zaczyna się śmiać, już dostaje od rana emocje, może się nawet przyłącza do tego i sobie gdzieś tam skaczecie i tak dalej, jest śmiesznie. Rozumiesz? Widzisz, bardzo dużo emocji generuje śmiech. Dlatego nie bez powodu się mówi, że jeśli potrafisz rozśmieszyć kobietę, to zrobisz z nią wszystko, rozumiesz? No bo widzisz, śmiech tak naprawdę luzuje u kobiecie wszystko. Generuje bardzo dużo emocji. Dlatego widzisz, mężczyźni, którzy mają sukcesy z kobietami, to są tak naprawdę osoby, które umią generować. Rozumiesz? Umią generować emocje. Dlatego widzisz, no, mężczyźni, którzy nie generują emocji, tak naprawdę nie mają szans u kobiet. Dlatego widzisz, może być nawet dziewczyna, która jest nieatrakcyjna, ale ona ma ten sam mechanizm. Ona szuka mężczyzny, który będzie jej generował emocje. Rozumiesz? Bo bez tego, no, ona nic nie czuje. No, nic nie czuje, rozumiesz? Dlatego widzisz, jeśli ty poznałeś dziewczynę i nie odzywasz się, już generuje to w niej emocje, co się dzieje. Natomiast jeśli odzywasz się do niej codziennie, najprawdopodobniej jest to przewidywalne, a przewidywalność zabija emocje. Rozumiesz? Dlatego widzisz, ci, którzy mają, kolokwialnie mówiąc, dziewczyny gdzieś, tak naprawdę generują w niej większe emocje niż ci, którzy latają za dziewczynami, bo są przewidywalni. Nieprzewidywalność daje dużo więcej emocji. Widzisz, dziewczyna idzie. No ktoś do niej zagadał, nie spodziewała się tego. Tak samo widzisz, no często jest tak, że zadzwonisz do dziewczyny za kilka dni i ona już nie odbiera. Widzisz, bo już emocje opadły.
Jeśli mamy do czynienia z super topową dziewczyną i jest tam bardzo dużo mężczyzn, którzy generują w niej emocje, no to w tym dymie ona już po prostu o tobie zapomni, bo pamiętaj, że nie jesteś sam, że są inni goście, którzy też generują w niej emocje. Widzisz, zobacz, że dziewczyna praktycznie siedzi cały czas z telefonem i cały czas przegląda jakieś krótkie filmiki. Najczęściej śmieszne, bo widzisz, bo ona potrzebuje zasilić się emocjonalnie. Dlatego skup się na generowaniu emocji, rozumiesz? To jest podstawa. Z czasem będzie to dla ciebie takie mega naturalne. Samo to, jak będziesz mówił, będziesz się wczuwał w tą rozmowę, rozumiesz? Zobacz, że nawet na filmach. Dobry film to taki, w którym aktor się wczuwa, emocje. I teraz im więcej jest emocji, tym większe będzie zaangażowanie kobiety. Widzisz, to jest tak, jak widzisz, nawet jakaś książka. Dziewczyna czyta, co się wydarzy dalej, a to jest narastające napięcie. Rozumiesz? Widzisz, kobieta nie zaczyna czytać książki od ostatniej strony i żyli długo i szczęśliwie, tylko zaczyna od pierwszej, chce się dowiedzieć. Rozumiesz? Chce przeżyć to. Często nawet jak zobacz, zagadujesz do dziewczyny i tak dalej, to ona później idzie do koleżanki i opowiada. Później jak już tam się spotykacie od jakiegoś czasu, no to też widzisz emocje. No zagadał do mnie, no tutaj byliśmy na kręglach, no tutaj gdzieś tam szłam, łapałam stopa, zatrzymałam. Rozumiesz? To już są emocje, opowiada o tym, karmi się tym. Taki sentyment, nostalgia. I to powoduje, że często dziewczyna nie potrafi odejść, rozumiesz? No bo są emocje. Zobacz, że często jest tak, że facet zostawia dziewczynę i ona za nim biegnie. Chce go odzyskać, bo widzisz, bo to wygenerowało w niej ogromne emocje. A jeśli jeszcze dziewczyna ma ego w kosmosie, no to to już jest dla niej niedopuszczalne. Dlatego musisz zrozumieć, że tak naprawdę podryw to są emocje. Jeśli nie masz dziewczyny albo masz problem z dziewczynami, oznacza to, że generujesz za mało emocji. Widzisz, wystarczy zabrać dziewczynę na przejażdżkę samochodem, jechać trochę szybciej i już generujesz w niej emocje. Wystarczy włączyć muzykę, dać głośno i już generujesz emocje.
Wystarczy czasem jechać, trzy razy wcisnąć hamulec, zobaczy, że dziewczyna zaraz będzie się śmiała. Albo po tak wciskać, wciskać, aż o, ją wiesz, o co chodzi. Jednym słowem, ty musisz cały czas, rozumiesz, generować. Do, do tego jesteś stworzony. Widzisz, mężczyźni tworzą przedmioty i tak dalej. Widzisz, to wszystko generuje emocje, muzyka i tak dalej, i tak dalej. Kobiety żyją dla emocji. Tyle.